Ostatnio wszędzie widzę te kolagenowe maski, które po kilku godzinach mają się robić transparentne i mają dawać efekt glass skin. Najpierw robię demakijaż i myję zęby. Podobno te maski najlepiej działają, jak się je zostawi na całą noc, więc tak zrobię. I powinno się nakładać pod nie pielęgnację. Szczoteczka zadowolona. Skóra idealnie oczyszczona, best feeling. Przetestuję sobie też te płatki od Mediheal. Również są one z kolagenem, więc myślę, że będzie to fajna baza pod maskę. I mamy do tego taką pęsetkę. Bardzo to przyjemne jest, od razu mam takie uczucie załagodzenia skóry. Pod oczy maska Laneige jest genialna. Tak wygładza okolice pod oczami. Serum, odrobinka kremu. I najciekawszy moment. Dzisiaj chyba wybiorę sobie te od Cosrx. Jest tu napisane, żeby nakładać je minimum na dwie trzy godziny, a najlepiej na całą noc. Takie maski są dosyć delikatne, więc trzeba uważać, żeby ich nie podrzeć. Jest bardzo mocno nasączona. Jest duża, a to ogromny plus, bo ja mam dużą twarz. Dobra, zdjęłam nakładkę z górnej partii. Bycie beauty guru nie jest takie proste. Mogę, nie mogę się śmiać, bo to mi się odklei. Podkleiłam sobie jeszcze tutaj te fragmenty, które były wycięciem na oczy. Jak na razie dała bardzo fajne uczucie, taki przyjemny chłodek. Mimo tego, że dosyć nieumiejętnie ją założyłam, bardzo dobrze przylega do twarzy i nie odkleja się. Także lecę spać i widzimy się rano. Właśnie wstałam. Maska zrobiła się przezroczysta. Nie spadła mi w nocy i naprawdę było spoko, nie przeszkadzała mi podczas spania. Ona naprawdę mocno przykleiła się do twarzy. Muszę przyznać, że jest to mega satysfakcjonujące. Tak się prezentuje maska po zdjęciu. Mega śmieszne, bo odcisnęły się tutaj nawet moje brwi. Chyba rozumiem cały hype na nie. Rzeczywiście jest ten efekt glass skin. No i oprócz tego skóra jest napięta, nawilżona. Moim zdaniem wygląda, jakby miała jakąś bazę wygładzającą. Zobaczcie, jak ta maska się dobrze scaliła. Także na pewno nie spadnie z twarzy w ciągu nocy. Bardzo pozytywne pierwsze wrażenie. Będę ich używać regularnie, szczególnie przed jakimiś ważnymi wyjściami. Dajcie znać koniecznie, która maska kolagenowa jest waszą ulubioną.